Zaprosiliśmy szkoły gimnazjalne, zaprosiliśmy licea ogólnokształcące do zwiedzania naszej wystawy, ale także mieszkańcy Radomia przychodzili. Mieliśmy także gości z zewnątrz, którzy wyczytali na stronie internetowej, na naszym portalu szkolnym, że taka wystawa się odbywa i przyjeżdżali nawet z Tarnowa, nawet przyjeżdżali ze Skarżyska, z Kielc, z różnych miejsc Polski, bo wiedzieli, że taka wystawa jest tutaj.
Reakcje są różne, tak jak różne są obrazy. Jedni mówią, że przepiękna wystawa, przepiękne obrazy, inni mówią, że przerażające obrazy. I to jest właśnie piękne, że na każdego inaczej działa sztuka, że każdy inaczej odbiera to, co tworzą osoby twórcze. Także przeróżne, przeróżne opinie, ale przede wszystkim to, co też cieszy, każdy mówi, że wow, takiej wystawy jeszcze nie było w Radomiu. A ja uważam, że było wiele wystaw tego formatu, tylko nie radomianie jeszcze nie zawsze chcą chętnie przychodzić na takie wydarzenia. Ale twierdzę też, że faktycznie tylu obrazów, tylu polskich surrealistów w Radomiu jeszcze nie było.